Zastanawiasz się, jak wylogować się z aplikacji w telefonie? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Wiele aplikacji nie posiada funkcji wyloguj, więc aby mimo wszystko wylogować się z takiej aplikacji, musimy na to znaleźć inne rozwiązanie. Pokażę Wam to na przykładzie aplikacji Snapchat, więc uruchamiam aplikację Snapchat i przejdę do mojego profilu. Jak widzicie, jestem teraz zalogowany. Więc teraz, aby wylogować się z tej aplikacji, nie używając funkcji wyloguj, bądź jeżeli jej w ogóle nie ma, musimy przejść do ustawień telefonu, klikając ikonę koła zębatego. Następnie szukamy zakładki aplikacje. Wchodzimy w zakładkę aplikacje, a następnie raz jeszcze wybieramy zakładkę aplikacje. I tutaj załaduje nam się lista wszystkich aplikacji, które mamy zainstalowane w telefonie. W zależności od liczby tych aplikacji to może chwilę potrwać. Teraz z listy należy wyszukać aplikację, z której chcemy się wylogować. Możemy to zrobić poprzez opcję Szukaj aplikacji na górze, więc wpisujemy pierwsze litery nazwy aplikacji. Wybieramy w moim przypadku Snapchat. Następnie wybieramy zakładkę Pamięć. Kolejno wybieramy zakładkę Wyczyść dane. Na dole pojawił nam się komunikat z zapytaniem, czy usunąć dane aplikacji. I teraz naciśnięcie przycisku OK na tym komunikacie będzie oznaczało automatyczne wylogowanie się z aplikacji, na której to robimy. Więc klikamy OK. No i w ten sposób nastąpiło wylogowanie z aplikacji. Teraz sprawdźmy, czy to działa, więc przechodzę do aplikacji, z której się przed chwilą wylogowałem przez ustawienia systemowe. Uruchamiam naszą aplikację. Jak widzicie, na dole jest komunikat zaloguj się, a to oznacza, że zostałem wylogowany z aplikacji. Więc w ten sposób możecie się wylogować z dowolnej aplikacji w telefonie. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!